Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Słuchajcie, dzisiaj wchodzi na tapetę e, Suzuki Grand Vitara. Ja wiem, że to z innej beczki w sumie niż nasz kanał jest, ale ja jak zwykle nie jestem nie na żarty wiedzy, więc e, będziemy razem w sumie tutaj naprawiać silnik, będziemy sprawdzać, czy da się jego naprawić, czy trzeba jego, że tak powiem, rozebrać i głowicę zawieźć do naprawy lub może coś innego. Słuchajcie, powiem od początku. Samochód trafił do mechanika, bo, że tak powiem, na zimnym gasł, nie przyspiesza, no i łożysko oporowe huczało. Więc mechanik go, że tak powiem, rozebrał, wymienił łożysko, wykręcił świecę, sprawdził ciśnienie na zaworach, no i na tłokach ciśnienie sprawdził, no i powiedział, że nie ma ciśnienia i że on głowicy nie robi, że trzeba to zawieźć do innego mechanika, do lepszego mechanika, bo on się tym nie zajmuje i, i, i dupa. Dupa wyszła, słuchajcie, ale ja jak zwykle jestem nie na żarty wiedzy, więc wpieniam się w tym kraju, że tutaj jeśli chcesz yy, naprawdę naprawić coś czy cokolwiek innego, to trzeba szukać fachowców naprawdę nie wiadomo gdzie, tak naprawdę mechaników. Yy, nie wiem, może ja mam po prostu szczęście do mechaników, bo to nie pierwszy samochód, gdzie, że tak powiem, mam z mechanikami jakiś problem, że nie chcą naprawiać, albo po prostu mówią, że a to za dużo roboty jest, a później za dużo pieniędzy, za, za dużo pieniądze trzeba wziąć, nie chcą tego naprawiać. No cuda niewidy, wymyślane sytuacje, żeby po prostu nie naprawiać silników. No i słuchajcie, dlatego poczytałem, zasięgnąłem informacji, no i dzisiaj y, sprawdzimy to ciśnienie, wykręcimy te świece, wkręcimy, tutaj mamy taką fajną, <clears throat> że tak powiem, do sprawdzania, że tak powiem, ciśnień. Nówka sztuka, nieużywane jeszcze, więc dzisiaj będziemy się uczyć tego używać. Wkręcimy to w świecę, sprawdzimy ciśnienie. Kupiłem takie preparaty do wyczyszczenia komór spalania, tak. Później będziemy jeszcze używać płukaneczki do tego silnika, tak. To jest silnik dwa przecinek cztery litra Suzuki Grand Vitara, więc nie wiem, czy mówiłem już. No i dzisiaj będziemy to właśnie robić. No i co? I zobaczymy, zobaczymy, czy te płukaneczki, czy te wszystkie do czyszczenia, czy coś dały, zdają egzamin, bo jeśli zdadzą, no to naprawa będzie mnie kosztowała siedemset złotych, a jeśli nie zdają, no to będę musiał mechanika szukać, żeby mi po prostu zajrzał do głowicy i tam to wszystko sprawdził, tak? No, więc remont silnika w granicach siedmiu tysięcy i wzwyż. A tak zobaczymy za siedemset złotych. Nie zaszkodzi? Warto spróbować. Może akurat na podwórku uda mi się to wszystko zrobić, żeby to było, yy, no żeby działał silniczek, tak? No bo mi się wydaje, że jak go kupiłem, no to były tam yy, popisane wymiany olejów, ale jakoś Zawierzyłem dla właściciela, że po prostu były regularnie wymieniane oleje, że on sam to wymieniał, no ale wiadomo jak to bywa w życiu, tak? Pojechało to na diagnostykę, był sprawdzony, no niby wszystko w porządku, no ale no niestety, no, po przejechaniu trzech tysięcy litrów yy, wypadanie zapłonów wyskoczyło na komputerze i, i po prostu no jest kłopot. Więc będziemy dzisiaj tutaj rozkręcać, będziemy używać te preparaty, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. Więc co, no zapraszam na odcinek, oglądajcie, zobaczymy jak to będzie wyglądało, bo sam jestem ciekaw. Także ja tutaj się biorę za rozbieranie i widzimy się jak będziemy już tutaj wykręcać i będziemy sprawdzać to ciśnienie. Dobra, jesteśmy, mamy pierwszy cylinder. Zobaczcie, tak? Jo, słabo, nie? Bo to, to jest trzy? Trzy. Dobra, spuszczamy i następny jedziemy, nie? Dobra, mamy drugi. Zobaczcie. Drugi. Trzy, prawie cztery, tak? Między trzy, no trzy i pół gdzieś, nie? Dobra, jedziemy z następnym. Dobra, jest trzeci. No, zobaczcie, na trzecim jest dużo lepiej, nie? Sześć i coś, nie? Ja, prawie siedem. Dobra, jedziemy z następnym. Dobra, mamy czwarty. Słuchajcie, zobaczcie. Też jest dużo, dużo lepiej, nie? Ponad siedem. Nie. Tak dobrze mówię? Sześć? Nie, no prawie siedem. Sześć tam z kawałkiem, siedem, no. No niech będzie siedem. Nie. Dobra. Mam tu ten preparat. Będziemy stosować tego do czyszczenia, tak? Zobaczymy, jak to wygląda. Ja muszę iść po latarkę, zajrzeć tutaj, zaświecić, zobaczyć jak to tam wygląda. Idę po latarkę i zaraz się widzimy. Dobra, słuchajcie, mam tu latareczkę. Może pokażę wam, może będzie widać. Jest syf i to totalny syf tam na dole. Czekajcie, może ja to zaświecę jakoś, żeby to było widać. Ja to gołym okiem widzę. Jak zaświeciłem latarką, jest totalny syf. Jest syf. No nie, nie widać tego akurat, no bo nie mam innej latarki, żeby to wam pokazać. No nie mam endoskopowej, no. W każdym bądź razie widzę syf i to ostry. Nie? Dobra, słuchajcie, co ja tam będę wam mówił. Czyścimy, widzieliście, nie? Będzie zresztą napisane na filmiku, ile w każdym cylindrze było. Ech, bierzemy tego, to, to nie jest jakaś reklama, tylko po prostu y, oglądałem filmiki, no i mówią, że jeden z lepszych, tak? Dobra, no to co? Ja pryskam, odkręcam to wszystko. Już wykręcam, pryskamy.
Tam jeszcze mówią, żeby zrobić to na zasadzie tego typu, żeby prysnąć, kołami zakręcić, żeby to po prostu tam się rozeszło, ale ja tego robić nie będę, bo ja nie mam na to, że tak powiem, możliwości ani czasu. Tak? Dobrze? Wsadziłem dobrze. I co? Jedźmy z tym koksem. Co jest? Panie, widzicie? Człowiek chce, a tu jeszcze klipsik jest na górze. I co? Jedziemy, nie? O, panie. Się zapieniło. Nie widać nic. Dobra. Musi postać trochę. I następna działka do tego. Ja idę, muszę sprężarkę wyczyścić. Ech, może mi się uda i po prostu później, jak to sobie pobędzie, to po prostu później trzeba to, że tak powiem, sprężareczką wydmuchać, żeby tam nic nie było. Poczekajcie, ja tylko sprawdzę coś. No, teraz widać, że tam coś jest. Płyn jakiś, nie? W każdym. Jo. Się pieni nawet. Gryzie się. Ale jak śmierdzi, panie. Ja widzę, że coś się dzieje. Nie pokażę wam tego, bo żebym miał kamerę endoskopową, to bym wam pokazał, ale tego widzicie. No mój telefonik tego nie zbiera, nie? Dobra, przymykamy. Delikatnie wkręcamy świecę. Oczywiście idę po stare świece, bo to już wymieniłem też na nowe. Idę po stare, stare wkręcam i musi sobie stać parę godzin. Po kilku godzinach znowu przyjdę i jeszcze raz, że tak powiem, podolewam to wszystko. Eee, no. I ma mniej więcej stać to dwanaście godzin, tak? Która jest godzina? Nie wiem, która jest godzina, ale zresztą widzimy się, jak minie ten czas. Ja muszę zobaczyć, jaka jest godzina i jak minie ten czas, to się widzimy, nie? Będę wam pokazywał, więc zobaczymy później, czy to w ogóle coś zdało egzamin, czy nie, czy silnik do naprawy, czy, czy jednak tylko do mycia. Także do zobaczenia za chwilę, nie? Znaczy u mnie za parę godzin, ale u was za chwilę. No co, dobra, świece wkręcone, wszystko jest podłączone. Idziemy, spróbujemy go odpalić. Zobaczymy, co tutaj będzie się działo. Jo. Są kluczyki, są kluczyki. Zobaczymy. O, odpalił jak nigdy. Dobra, idziemy zobaczyć, czy będzie kopcił.
O, idzie jednak. Wypala. Jo. Mówi, że to będzie normalne, nie? Że tak będzie kopcił. Że to jest norma. Że wypalanie. No zobaczymy. Nie. Dobrze, niech pochodzi sobie. Yy, I co? Niech sobie podziała troszeczkę tutaj. I zaraz spróbujemy ruszyć filtr yy, oleju. Jeśli nam się uda, to wlewamy, mm, że tak powiem, co wlewamy? Płukanki do silnika. E, i będziemy dzisiaj no wymieniać to wszystko, tak? Co ja wam będę gadał. No ale zobaczymy później, jak kompresja się podniosła, nie? Czy się w ogóle podniosła. No to co? To on niech sobie pracuje, a my się widzimy. No, ja za, nie wiem, godzinę czy coś. No a wy, jak zaleję zresztą płukanki, to się zobaczymy, tak? No ale u was to będzie za chwilę. Dobra, kochani, słuchajcie, wypaliło się, tak? Teraz zgasiłem silnik i będziemy lać. Zobaczymy koreczek, będziemy lać te płukaneczki, tak? Płukaneczka ta, o ta, tak? Tutaj nie ma akurat reklamy, słuchajcie, nie mam nic z tego, tak? Ale chodzi o to, żeby wam pokazać, czy to zda egzamin, czy też nie, tak? No i co? Lejemy, nie? Czy podnosi to ciśnienie, czy nie? Zobaczymy, czy w naszym przypadku akurat zda to egzamin, słuchajcie. Bo cały zestaw, nie wiem, tam sześćset złotych kosztował, czy pięćset, tak? Bo tam jeszcze uszlachetniacz taki. Nie kupiłem całego, zrobiłem błąd, tak? Bo powinienem jeszcze kupić do wspomagania tych uszczelek takich, tam, do odbudowy tych uszczelek jeszcze ta firma ma preparat. <clears throat> No zobaczymy, jak to będzie, słuchajcie. No i tutaj producent mówi, że zalać, się przejechać z jakieś pięćdziesiąt kilometrów do godziny nawet, pojeździć, nie przekraczając trzech tysięcy obrotów, więc ja tutaj zaleję, to zalałem, słuchajcie, i, i co? I przyjedziemy na podwórko, bo pojedziemy do sklepu. Mam akurat do kupienia żarówkę od razu. Kupię, się przejadę do sklepu i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Przyjadę i będziemy dalej tutaj sprawdzać. Słuchajcie, yy, mam zamontowane stare świece, tak, żeby było jasne. Yy, na starych świecach jadę. Przepalę jego, że tak powiem, ale śmierdzi chemicznie. Fu, kuś, o ja pierdzielę. Yy, no i co, na starych świecach pojeździmy, wymienimy olej, wykręcimy z powrotem te świece i sprawdzimy, czy kompresja wróciła, czy się poprawiła, czy może jednak silnik do remontu.
No ale to sprawdzimy później, tak? Ja powiem tylko jedną rzecz. Przy pierwszym odpaleniu, yy, że tak powiem, po, po czyszczeniu tego, yy, że tak powiem, po tym valve cleanerze, valve cleaner, tak? Zaraz, czekajcie, gdzie to go mam. Tutaj mam, zaraz wam go pokażę. O, po zastosowaniu tego, zalałem to wczoraj, tak, zostawiłem to na dwadzieścia tam dwie godziny bodajże, bo nie wiem, dziesiąta teraz jest czy coś, no to o jedenastej to zalałem. No dwadzieścia trzy godziny to postało. Oczywiście przychodziłem tutaj, dolewałem, dolewałem. Więc no jak czyściłem, no to powiem szczerze, że tego było mało, ale to oczywiście świecami troszeczkę przykryłem, żeby tam się nic nie nasypało. Więc nie wiem, czy to odparowało, czy to poszło gdzieś tam w, do silnika. No ale w każdym choć razie i tak wymiana oleju czeka. E, przy wymianie oleju, słuchajcie, kupiłem najtańszy olej. E, zaleję go, tak? Pojeżdżę powiedzmy ze trzy tysiące, cztery tysiące kilometrów na nim zrobię, na tym starym oleju i wymienimy go i zalejemy już takim no, lepszym yy, olejem. Yy, dodamy tutaj dodatek jeszcze do tego, że tak powiem, do tej pierwszej, yy, do tego pierwszego oleju dodamy dodatek tej, też z tej firmy, żeby ten silnik też był troszeczkę bardziej wymyty, wyczyszczony, no a później już będziemy lać ceramizer, ale zobaczymy, czy yy, będziemy wymieniać już na drugi olej, czy po prostu pojedzie do mechanika ten samochód, tak? No ale to co? Zobaczymy, jak wrócimy ze sklepu. Ja lecę, nie wiem, widzimy się za godzinkę czy coś, ale u was to będzie i tak za chwilę. Także co? Ja odpalam i, i jadę, tak? Jo, ręce opadają, no bo człowiek też wszystkich narzędzi nie ma, no ale wiadomo, trzeba to jakoś sobie radzić i przynajmniej wiem, jakie już narzędzia dokupywać sobie do tego samochodu, tak? Także muszę to sobie podokupywać, żeby mieć na, po prostu na przyszłość. Tutaj ta blaszka, musiałem ją odgiąć, bo nie widziałem dojścia do filtra. Nie widziałem tego klucza, żeby założyć na ten filtr, ale to wszystko ja wyprostuję, z powrotem poskręcam, bo dwóch śrub nie mogłem odkręcić, więc nie chciałem urwać. No, poskładamy to do kupy, jak już przyjedziemy, tak? Widzimy się za chwilę. No słuchajcie, jesteśmy po wymianie oleju, tak? Słuchajcie, nie nakręcałem jakby wymiany oleju. Znaczy nakręcałem, ale nie będzie to umieszczone jakby w filmiku, ze względu na to, żeby to było, cały jakby materiał był wypipczany, tak? Bo wiadomo, człowieka nerwy ponoszą, tak? Więc dlatego nie będzie pokazane. Słuchajcie, pukanka została, w, o, spuszczony olej. Powiem tylko tyle, niemiłosiernie to śmierdzi. Naprawdę, to jest jakaś... Po użyciu tej pukanki mówili, że jak będziemy czyścić komorę spalania, to będzie śmierdziało, ale No, troszeczkę tam zależy, zalatywało tym smrodem, ale jak zaleliśmy tą płukankę i teraz jak spuszczałem ten olej, no to po prostu była, no po prostu no jakbym był, nie wiem, w jakimś takim pomieszczeniu, gdzie się produkuje chemię czy coś, no to po prostu no taki smród niemiłosierny, całe podwórko śmierdziało. I śmierdzi nadal, słuchajcie. Chodźcie, wam pokażę, jak ten olej wyglądał. Zobaczcie, to jest po benzynce, nie? Zobaczcie. Widzicie, jaki był syf? Nie wiem, kiedy ten właściciel poprzednie te oleje wymieniał, no ale mówił, że wymieniał yy, ostatnio, znaczy ostatnio, po przejechaniu dziesięciu tysięcy kilometrów, czyli dziesięć tysięcy kilometrów wcześniej. Po prostu był olej wymieniany, no ale teraz no sami widzicie, jak to wygląda. Yy, tutaj są te dwie płukanki i ten olej, który tu był. Ten olej, który tu był, to ja wam pokażę, to był Motul yy, osiemdziesiąt jeden zero zero, ten pięć W trzydzieści, nie? No i tutaj była czwartego, tak? Niecały rok temu, dwa tysiące dwudziesty czwarty, a teraz mamy styczeń, tak? No, przebieg dziewięćdziesiąt dwa tysiące, tak? Następna wymiana sto siedem. Nie wiem dlaczego sto siedem. dziesięć, siedem, yy, sto siedem, tak dobrze mówię, sto siedem tysięcy. Nie wiem dlaczego. Co piętnaście tysięcy kilometrów ma być wymieniany olej. Co piętnaście tysięcy kilometrów ma być wymieniany olej, ale czy filtr wytrzymuje piętnaście tysięcy kilometrów? Kiedyś oglądałem taki francuski program, gdzie właśnie jak wchodziły te y, oleje Long Life, no to y, było badane, ile y, kilometrów wytrzymują filtry, bo zalewamy olej Long Life, ale filtr zostaje ten sam do wymiany tam powiedzmy co piętnaście, co dziesięć tysięcy kilometrów. No i większość, ole-, y, większość filtrów, które były testowane, y, po prostu osiem tysięcy kilometrów i wali przez przelew. Jest tak zapchany, że po prostu no nie, nie filtruje to dalej, nie? Więc ja myślę, że będę po prostu wymieniał co osiem tysięcy kilometrów, maksymalnie co dziesięć. To jest maks, jeśli chodzi o ten samochód. No i, i mam taką renóweczkę jeszcze starą, mój pierwszy taki, może nie pierwszy, ale y, już mam ją chyba ze czternaście lat. Czy, czy trzynaście, jakoś tak. I po prostu no, tam zawsze olej wymieniany jest co dziesięć tysięcy kilometrów, chociaż ostatnio to tak troszeczkę zaniedbałem, bo nie było tego, czego nie było, nie było czasu, nie? Więc ona też pójdzie do naprawy, ale już będę sam ją naprawiał, bo to nie ma sensu po tych mechanikach, bo już pytałem mechaników, to marudzą, wymyślają, cuda nie widzę. No po prostu może nie mam szczęścia do mechanika, tak? No ale to sam będę naprawiał. W każdym razie sto siedem tysięcy wymiana Miała być zrobiona, a nie jest. Po prostu no trzeba teraz, bo mamy styczeń, trzeba po prostu go doprowadzić do porządku, no bo mówię, te yy, co? Nie miał ciśnienia na zaworach. Yy, ja go zaraz uruchomię, bo olej mamy wymieniony już, filtr wkręcony. Oczywiście tutaj nie, yy, że tak powiem, dojście i widoczność yy, jakby montowania filtra jest praktycznie zerowa. Yy, musiałbym tutaj wszystko rozebrać dookoła, żeby tam po prostu się dostać i, i, i po prostu widzieć co nieco. Podlazła uszczelka, zalałem olej. Ta stara uszczelka. Nie przyuważyłem, że po prostu ta stara uszczelka została, dokręciłem filtr. No i patrzę, mi tutaj obrzygał ten silnik. Więc silniczek jedzie do mycia. Po tych naszej zabawie całej musimy go wymyć, bo troszeczkę oleju się tam nachlapało. No ale wykręciłem z powrotem filtr, wyciągnąłem tą uszczelkę, założyłem na nowy filtr. No i co? I musimy teraz, uzupełniłem, że tak powiem, olej. Wszystko jest, już on troszeczkę pracował, że tak powiem. Silniczek, tak, po wymianie oleju. Teraz chcę, dolew, dolewkę zrobiłem, żeby tam do filtra już weszło, więc uruchamiamy ten silniczek i co? I będziemy się brać za wymianę tych świec, tak? Przy okazji sprawdzimy, jakie mają ciśnienie, więc zobaczymy, czy to wzrosło, czy nie wzrosło. Po jeździe, że tak powiem, jak jeździłem na płukance, no to zauważyłem, że no jakby wzrosło, ale no nie jestem pewny. Zobaczymy, jak to będzie. Sam jestem tego ciekaw. Także co? Się widzimy, jak już będę wymieniał te świece, nie? Dobra, słuchajcie, mam tu już podkręcane. Wyciągamy świecę. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Czy ta świeca coś tutaj z nią jest nie tak? Nie, no jest suchutka. Jest suchutka, ładnie się wypaliło wszystko. Czyściutka. Tak. Ale tak czy inaczej. No, zrozumuj ładnie. Tak czy inaczej ją wymieniamy, nie? Dobra, nie ma co tutaj świrować jarzębiny. Mm, idziemy po drugie. Tutaj mieliśmy je powkręcane, bo one były wymieniane. Ach. Jest super, też są czyściutkie. One były już tutaj. Więc wkładamy jak leci. Nie mam pozaznaczanych, więc nie ma sensu. No i tak były nówki sztuki, więc no ja nic, nic z nimi nie będę robił. Druga świeca. Też suchutka. Widzicie? Ładnie się powypalało. Nie ma problemu. A co, panie, co pan robisz? Panie, co pan robisz? Przecież będziemy ciśnienie sprawdzać. Trzeba wyciągnąć. Dobra. Mamy tutaj położone. Wyciągamy wszystkie, żeby tam nie było. Panie, co pan robisz? Zobaczcie, kolejna też czyściutko się wypaliła.
Jo, bo one były mokre. Bo ja je wkręcałem, jak yy, czyściliśmy te komory spalania, nie? To je włożyłem i one były mokre całe, zasyfione. I ta ostatnia też elegancko. Dobra, słuchajcie, idziemy po klucz. Nie po klucz, tylko po zegar. Gdzie go mamy? Tutaj mamy. No i co? I wkręcamy w ten pierwszy. Panie, czysto jest? Czysto. Tylko woda była. Jo, dobra. Wkręćmy. I co dalej, panie? Co, już się udało wkręcić? Jo. Dobra. Mamy spuszczone powietrze. Idziemy, będziemy kręcić, tak? Ja ustawię statyw, żebyście od razu widzieli, nie? Dobra, mamy ustawione. Słuchajcie. Nie wiem, czy będzie widać, ale zaraz jak przyjdę, to i tak zobaczymy, nie? Pierwszy. No zobaczcie. Słabo, nie? Silnik do naprawy. No ale się podniosła kompresja. Do pięciu barów, nie? Nie pamiętam, ile było w tym pierwszym, ale do pięciu barów się podniosła. Dobra. Jedźmy następny. Dobra. Dobra, jedźmy dalej, nie? Do piątki się podniosło. Następny. No, co? Ile? Do trójki. Słabo, nie? Słabizna. Widzicie? Silnik do naprawy będzie. Nie? No.
Nie mam kamery yy, tej inspekcyjnej, bo tak bym wkręcił. Znaczy wkręciłbym, byśmy zobaczyli, co tam się dzieje w środku. No ale silnik do naprawy, nie? Ja. Dobra. Jest? Jest. No. Tutaj też podskoczyło. O, czekajcie, pokażę wam. Pięć i pół może. Dobra, następny. Czyli silnik do remontu. Nie. Albo pojeździmy jeszcze chwilę, bo i tak będzie do remontu, i tak będzie do remontu, więc nie ma co tutaj świrować jarzębiny. Pojeździmy nim chwilę. Zobaczymy. No podniosło się. Nie powiem, że nie. A tu siedem? No, siedem i pół. Do siedem i pół podskoczyło. Czekajcie, zobaczę, czy widać. No, siedem i pół podskoczyło, nie? Jo. Czyli no silnik do remontu, tak czy inaczej. Użyliśmy tej chemii. Pojeździmy na tej chemii. Muszę poszukać mechanika, który zrobi nam głowicę. Nie? Zajrzymy. Prawdopodobnie jest coś podpartego. Może coś tamten, albo zamówię kamerę, yy, że tak powiem, kamerę inspekcyjną i zajrzymy do środka, czy co tam się w środku dzieje, nie? W tej komorze spalania. Dlaczego ona sprężania nie ma, bo sytuacja wygląda następująco, że on oleju w ogóle nie pali, nie? Albo jest tak jeszcze zasyfiony, nie? Czekajcie, ja zajrzę, zobaczę. Ciemno jest, nic nie widać. Pójdę po latareczkę i zaświecę może na którymś cylindrze, zobaczymy, jak to wygląda. Te cylindry, no bo yy, co?
No nic mi do głowy nie przychodzi. No się podniosło ciśnienie, więc pojeździmy. Spróbujemy jeszcze raz wyczyścić. Może było tak e, zrobione, że kuźwa gościu nie wymieniał oleju. Piorun wie, syf, nie olej był. Pojeździmy z tysiąc, dwa tysiące zrobimy. Trzy tysiące zrobimy kilometrów i jeszcze raz będziemy to wszystko nagrywać. Jeszcze raz przeprowadzimy całą tą inspekcję, albo po prostu no, może szybciej przyjdzie mi kamera inspekcyjna, więc zajrzymy do środka, jak to tam wygląda. Może gdzieś coś jest podpartego, może coś jest nie tak. Będziemy szukać. Dobra. Tak czy inaczej, w moim przypadku pomogło coś, ale prawdopodobnie będzie silnik do wymiany. No cóż, tak to bywa w życiu, nie? Dobra, sami widzieliście, ze mną razem tutaj przynajmniej sprawdziliśmy, że silnik będzie do remontu, więc możemy jeszcze się pobawić z różną chemią. Ja myślę, że trzy tysiące kilometrów zrobimy na tym, co jest, na tym oleju, na tym czyszczącym, jeszcze tym dodatkiem, więc zobaczymy, jak to wszystko jest. Cześć, malutka misia. Misia tu przyszła do nas zajrzeć, zobaczyć. Cześć, malutka. Mm, moja malutka kochana. No, w każdym bądź razie, no sami widzicie. Nie jestem z tego zadowolony, że będzie silnik do remontu. No ale cóż, tak to bywa w życiu. Trzymajcie się, widzimy w kolejnych odsłonach. Pozdrawiam, cześć.